Teraz wszystkie te osobówki, które przedtem nagrałem, bo jakby mnie wygonili przez nagrywanie, wyjeżdżają z Amazona. Załadowały bagażniki kartonami i wyjeżdżają. Takie są właśnie skutki, skutki Brexitu. Teraz jakbyś miał blaszkę w Polsce, nie? Przyjeżdżasz tu, bierzesz wizę, przyjeżdżasz tu i, i, na, i na brak roboty nie narzekasz.
Za cztery razy taką.
No. Chłopie, a będą dziad transy zbijać majątek. Jak oni to podłapią, wiesz, o co chodzi, że tu taka akcja, nie? Chłopie, wszystkie, wszystkie dziad transy, kurwa, w Polsce uratowane, nie? <laughs> Wszystkie polskie plandeki, kurde, będą w Anglii stały. Wszystkie dziad transy wyjadą do Anglii.
Oni wolą swojego zatrudnić.
O. No widzicie, że się ładują. Ładują swoje osobówki nawet i rozwożą towar dalej po Anglii. Mamy dwudziestego ósmego września. Jest godzina dwunasta. Pozdrawiam, hej.